Podsumowując konferencję, dwunaste Sympozjum Nadwrażliwości na Pokarmy, muszę powiedzieć, że jestem bardzo zadowolony, nawet nieco zaskoczony frekwencją, która, którą mamy w tym roku. Nie spodziewałem się, że po trzech latach przerwy, przerwy w prowadzeniu sympozjum w sposób stacjonarny, aż spotka się to z takim, z takim, z taką frekwencją i z takim zainteresowaniem. Sympozjum zgromadziło około siedemset pięćdziesiąt uczestników, licząc również te osoby, które odbierały sympozjum na żywo poprzez przekaz internetowy. Na miejscu mieliśmy czterysta uczestników i takie są możliwości Centrum Wystawienniczego, które mieści się w Bydgoszczy i w którym odbywała się konferencja. No, z drugiej strony nie dziwię się specjalnie, dlatego że poruszyliśmy szereg istotnych dla współczesnej alergologii tematów dotyczących nadwrażliwości alergicznej na pokarm i z całą pewnością mogę powiedzieć, że analizując ostatnią konferencję w San Antonio, którą organizowała Amerykańska Akademia Alergologii, jak również te grudniowe spotkanie, które zgromadziło osoby zainteresowane alergią na pokarmy w Londynie, czyli tak zwany F A M, to nie możemy tutaj mieć żadnych kompleksów, gdyż wszystkie tematy tam poruszane, poruszaliśmy tutaj, no jeszcze z pewnymi rozszerzeniami. Poruszaliśmy problemy immunoterapii w alergii pokarmowej, nowych form leczenia. Poruszaliśmy sprawy dotyczące diagnostyki i, i jego nowych form, które mam nadzieję znajdą, znajdą zastosowanie w najbliższych latach w diagnostyce alergii i nadwrażliwości na pokarmy. Było szereg również tematów aktualnych, na przykład czy mąka z dodatkiem białka owadów, a taka w tej chwili dyrektywa unijna weszła, że białko owadów będzie dosypywane do mąki, sprawi, że nasi alergicy będą mniej bezpieczni. Ważną częścią konferencji były warsztaty, które odbywały się przez dwa dni. I muszę powiedzieć, że to były pierwsze warsztaty w Polsce organizowane w ten sposób, kiedy uczestnicy warsztatów dostali do rozwiązywania problemy, przypadki, których potrzebna była no, dosyć głęboka wiedza odnośnie diagnostyki molekularnej. Na te i inne tematy staraliśmy się właśnie odpowiedzieć na konferencji. Zgromadziliśmy rzeszę czterdziestu sześciu wykładowców. Również mieliśmy gości specjalnych. To była pani profesor Aleksandra Santos z King College w Londynie, pani profesor Nowak Węgrzyn z Uniwersytetu Nowojorskiego, no i cała czołówka naszych polskich alergologów, które, którzy na co dzień zajmują się alergią na pokarmy. Także ja osobiście jestem bardzo zadowolony.
Sesje się cieszyły ogromnym powodzeniem. Pojawiała się niezliczona ilość pytań, na które staraliśmy się w miarę dostępności czasu odpowiadać. Na pozostałe pytanie, pytania będzie odpowiedź pisemna na platformie.